W Civilu istnieje sporo możliwości tworzenia punktów. Jednym z nich jest tworzenie punktów wzdłuż polilinii w określonym interwale. Wybieramy narzędzie tworzenia punktów i rozwijając pierwsze menu wybieramy zmierz obiekt i następnie muszę wybrać obiekt, wzdłuż którego chcę stworzyć punkty. Wybieram moją polilinię, podaję pikietę początkową, zaczniemy to robić od zera, następnie pikietę końcową. Jeżeli nie chcę tworzyć punktów do samego końca, mogę wybrać na przykład pikietę dwieście. Gdybym chciał stworzyć punkty nie na polilinii, tylko z odsunięciem w lewo lub w prawo, muszę je teraz zdefiniować z minusem w lewo, z plusem w prawo. Jeżeli zostawię zero, zostaną stworzone dokładnie na polilinii. I następnie podajemy odstęp, co ile mają zostać stworzone punkty. Wybieram dwadzieścia pięć metrów. Teraz w zależności od tego, jak mamy ustawione parametry tworzenia punktów, program może nas pytać o opisy bądź rzędne. Zostawiam wszystko domyślnie, czyli przy każdym punkcie będę klikał Enter. Pojawiły się punkty na polilinii w zadanym przez nas interwale.